Zimny wiatr smagał mi twarz, gdy szedłem w stronę firmowego zakwaterowania. Ciężkie, już mocno zużyte buty lekko zapadały się w cienką warstwę śniegu, która zaczynała pokrywać asfalt. Było późne popołudnie i kończyła się kolejna 13-godzinna zmiana. Ciężka praca w trudnych warunkach, daleko od wszystkiego, co nazywałem domem. Nazywam się Krzysztof Kowalski, mam 54 lata i jeszcze kilka miesięcy temu wierzyłem, że moje życie, choć proste, było solidne jak skała. Annę poznałem jeszcze jako młody chłopak w Warszawie. Wzięliśmy ślub podczas skromnej ceremonii, w otoczeniu rodziny i przyjaciół. Przez lata walczyliśmy ramię w ramię, budując to, co nazywaliśmy naszą przyszłością, skromny dom na wsi i konto oszczędnościowe, które, choć niewielkie, symbolizowało każdy nasz wysiłek i każdą wyrzeczoną przyjemność. Kiedy jednak sytuacja gospodarcza w kraju się pogorszyła, pojawiła się szansa pracy w budownictwie za granicą. To była kusząca oferta, wynagrodzenie w euro, benefity, stabilność. Ze ściśniętym sercem przyjąłem propozycję, przekonany, że to najlepsze rozwiązanie dla nas obojga. Obiecałem Annie, że wyjazd potrwa najwyżej 2 lata, może krócej. A kiedy wrócę, będziemy mieli wystarczająco pieniędzy, by żyć wygodniej. Nie wiedziałem wtedy, że przekraczając granice, nieświadomie otwierałem także drzwi do cichej destrukcji wszystkiego, co było dla mnie najcenniejsze. Dni w nowym kraju były długie i samotne. Dzieliłem mały pokój z trzema innymi mężczyznami, wszyscy w podobnej sytuacji, ojcowie, mężowie, synowie, z dala od swoich rodzin. Praca była wyczerpująca, ale każdy przelew na wspólne konto dawał mi nadzieję. Warto, powtarzałem sobie w myślach, zasypiając często z niedojedzonym posiłkiem w zmęczonym żołądku. Przez pierwsze tygodnie wiadomości od Anny były czułe, pełne tęsknoty. Rozmawialiśmy o ogrodzie, który pielęgnowała, o nowej tapecie wybranej do naszej sypialni, o przepisach, które chciała wypróbować po moim powrocie. Ale z czasem coś zaczęło się zmieniać. Odpowiedzi stawały się coraz rzadsze. Rozmowy telefoniczne coraz krótsze. Potem pojawiły się wymówki, jestem zajęta, źle się czuję, oddzwonię później. Cisza zaczęła wypełniać miejsce, które wcześniej należało do miłości i bliskości. Mimo wszystko postanowiłem zaufać. Aż pewnego lodowatego popołudnia, kiedy odpoczywałem po zmianie, telefon zawibrował. Wiadomość od Anny. Otworzyłem ją z wymuszonym uśmiechem, spodziewając się słów otuchy. Ale słowa, które zobaczyłem, przecięły moją duszę niczym zimne ostrze skalpela.
Krzysztofie, zdecydowałam się na rozwód. Spotkałam kogoś. Proszę, nie wracaj. Wszystko już załatwiłam. Patrzyłem na ekran, jakby był zapisany w obcym języku. Serce mi ścisnęło, a powietrze wokół wydawało się zamarzać. Usiadłem na wąskim łóżku, nie wiedząc, jak zareagować. Pierwszy impuls? Zadzwonić. Żądać wyjaśnień. Krzyczeć z bólu i wściekłości. Ale coś we mnie, może resztki dumy, powstrzymało mnie. Wziąłem głęboki oddech, czując ciężar całego świata na barkach. Drżącymi palcami napisałem tylko dwa słowa. Zrozumiałem. Wysłałem wiadomość i wyłączyłem telefon. Nie płakałem. Przynajmniej nie wtedy. Siedziałem tylko w ciszy, słuchając oddechów współlokatorów, buczenia starego grzejnika i skrzypienia łóżek. Wszystko wydawało się tak ironiczne. Rzuciłem się w samotność, by zbudować przyszłość dla dwojga, a zostałem bardziej samotny niż kiedykolwiek. Kilka tygodni później dowiedziałem się od wspólnego znajomego, że Anna nie tylko złożyła pozew o rozwód, opróżniła też całe nasze wspólne konto i wprowadziła do naszego domu innego mężczyznę. Obcy człowiek zajął miejsce, które tak ciężko starałem się utrzymać. Nie było już ogrodu do pielęgnowania ani przepisów do wypróbowania. Mój dom został odebrany. Ale zamiast poddać się rozpaczy, coś we mnie się zapaliło. Wiedziałem, że nie łzami ani krzykami odpowiem na tę zdradę. Odpowiem ciszą. Strategią. Godnością. I tak zacząłem układać cichy plan, odpowiedź, która nie przyjdzie w słowach, ale w czynach. Wrócę. Ale nie w sposób, którego się spodziewała. Następne noce były najdłuższymi w moim życiu. Każda sekunda zdawała się ważyć tonę na moich barkach, gdy próbowałem zrozumieć, jak wszystko mogło rozpaść się w tak brutalny sposób. W ciemnym i zimnym pokoju, daleko od ojczyzny, uświadomiłem sobie, że nie mogę pozwolić sobie na rozpacz. Musiałem działać. To właśnie wtedy, w ciszy, naszkicowałem w myślach pierwszy zarys mojego planu. Przed wyjazdem za granicę pozostawiłem kilka spraw prawnych niedopilnowanych. Dom, który z takim wysiłkiem zbudowałem, był na przykład zarejestrowany wyłącznie na moje nazwisko. Anna w tamtym czasie nie miała formalnych dochodów, by móc podpisać dokumenty bankowe. Wtedy wydawało się to nieistotne. Byliśmy przecież razem. Byliśmy rodziną. Teraz ta decyzja, podjęta bez żadnej intencji zabezpieczenia siebie, była jedyną kotwicą, która mi pozostała. Leżąc na wąskim łóżku, zacząłem w ukryciu przeglądać telefon, starając się nie wzbudzić podejrzeń współlokatorów. Szukałem polskich prawników, czytałem artykuły o rozwodach, podziale majątku, prawie własności. Każdą informację analizowałem z uwagą człowieka, który wie, że jego ostatnia szansa ukryta jest między wierszami.
I wtedy zrozumiałem, choć Anna myślała, że zniszczyła wszystko, wciąż miałem narzędzia, które mogłem wykorzystać, nie po to, by ją skrzywdzić, lecz by chronić to, co należało do mnie. Działałbym chłodno i precyzyjnie. W kolejnych dniach poprosiłem o bezpłatny urlop. Tłumaczyłem się poważnymi problemami rodzinnymi i po kilku tygodniach udało mi się zarezerwować lot powrotny do Polski. Nie powiedziałem o tym nikomu. Nie chciałem powitań, tłumaczeń ani dramatów. Gdy samolot wylądował, poczułem, jak serce ściska mi się w piersi. Stara ziemia pod stopami była jednocześnie domem i sceną zdrady. Zapach polskiej zimy mieszał się z gorzkim smakiem rozczarowania. Wsiadłem do taksówki i pojechałem prosto do niewielkiego hotelu w centrum. Powrót do domu, który teraz zamieszkiwali obcy, był nie do pomyślenia. Stamtąd rozpocząłem przygotowania. Zatrudniłem zaufanego prawnika, poleconego przez starego przyjaciela. Na naszym pierwszym spotkaniu opowiedziałem całą historię: małżeństwo, zdradę, opróżnione konto bankowe, zajęty dom. Słuchał mnie w ciszy, z poważnym wyrazem twarzy. Gdy skończyłem, powiedział tylko: Panie Kowalski, ma pan więcej władzy, niż pan sądzi. W ciągu kilku dni złożyliśmy wniosek o zabezpieczenie nieruchomości przed sprzedażą lub przekazaniem. Ponieważ dom był wyłącznie na moje nazwisko, prawo stało po mojej stronie. Dodatkowo rozpoczęliśmy proces rozwodowy z orzeczeniem o winie, starannie dokumentując wszystkie nielegalne działania Anny. Przez cały ten czas zachowywałem ciszę. Anna nie wiedziała, że wróciłem. Nie wiedziała, że z każdym krokiem, jaki stawiała w tym domu, stąpała po ziemi, która nigdy do niej nie należała. Nie wiedziała, że wkrótce każdy jej akt zdrady będzie miał swoje konsekwencje. Tydzień później podjąłem ryzykowną decyzję, wróciłem na osiedle, gdzie kiedyś razem mieszkaliśmy. Powoli przejechałem ulicą, na której stał nasz dom. Brama była otwarta. Ogród, niegdyś starannie pielęgnowany, teraz zarastały chwasty. Na podwórku leżały porozrzucane zabawki, choć nie mieliśmy dzieci. Przez uchylone okna widziałem sylwetki i słyszałem śmiech. Obcy mężczyzna, może 10 lat młodszy od Anny, używał moich rzeczy, moich mebli, chodził po korytarzach, w których rosły i umierały nasze marzenia. Poczułem, jak ściska mnie w gardle, ale zapanowałem nad emocjami. To nie był czas na słabość. Wróciłem do hotelu, gdzie czekał na mnie prawnik z nowymi wiadomościami, sędzia wydał decyzję o przywróceniu posiadania. W ciągu kilku dni dom miał zostać prawnie zwrócony w moje ręce. Anna otrzyma wezwanie sądowe, a każda próba pozostania w nieruchomości stanie się przestępstwem. Wiadomość ta przyniosła ulgę, ale też smutek. Nigdy nie planowałem wyrzucać kobiety, z którą chciałem się zestarzeć. Ale teraz rozumiałem, że niektóre rozstania nie odbywają się poprzez słowa czy uczucia, tylko poprzez bezlitosne działanie prawa.
Jednak coś wciąż nie dawało mi spokoju, opróżnione konto bankowe. Pieniądze, które wysyłałem z takim trudem na naszą przyszłość. Każda wypłata miała nas przybliżać do wspólnych marzeń, a nie finansować luksus zdrady. Z pomocą prawnika rozpoczęliśmy śledzenie przelewów. I to, co odkryliśmy, tylko pogłębiło ranę. Anna wydawała pieniądze na drogie prezenty, podróże i markowe ubrania dla swojego nowego partnera. Patrzenie na te wyciągi bankowe było jak cios w brzuch. To był niepodważalny dowód, że miłość, którą uważałem za wieczną, nie tylko się skończyła, została sprzedana za tanie błyskotki ulotnych przyjemności. Ale nie zamierzałem zostać kolejną ofiarą zdrady. W przeciwieństwie do Anny, która działała pod wpływem impulsów i nielojalności, ja kierowałem się strategią i rozumem. I gdy dopinałem każdy szczegół odzyskania tego, co moje, w mojej głowie zaczęła kiełkować nowa myśl, plan, który nie tylko zabezpieczyłby mój majątek, ale także sprawił, że Anna zrozumiałaby, w najboleśniejszy możliwy sposób, cenę swoich wyborów. Lekcja, której nigdy nie zapomni. Dzień wyznaczony na przejęcie nieruchomości nadszedł szary i deszczowy, jakby sama natura współdzieliła ciężar tego poranka. Ubierałem się powoli, czysta koszula, eleganckie spodnie, dobrze wypastowane buty. Spojrzałem w lustro w małym pokoju hotelowym i przez chwilę nie rozpoznałem mężczyzny, który patrzył na mnie z drugiej strony. Miesiące cierpienia wyrzeźbiły na mojej twarzy nowe linie, ślady człowieka, który nauczył się twardnieć wbrew własnej woli. Na miejsce przybyłem w towarzystwie komornika i dwóch policjantów. Ręce Anny, teraz tak odległe od tych, które kiedyś splatałem z miłością, drżały, gdy podpisywała dokument zobowiązujący ją do opuszczenia domu w ciągu 48 godzin. Próbowała negocjować, skamlała, patrzyła na mnie błagalnym wzrokiem. Krzysztofie, nie musimy tego robić. Porozmawiajmy, powiedziała drżącym głosem. Jej nowy partner, stojący z tyłu pokoju, milczał. Tylko obserwował całą scenę, wyraźnie zakłopotany. Przez moment poczułem, jak współczucie zagraża mojej determinacji. Ale gdy przypomniałem sobie każdą samotną noc, każdy ukradziony grosz, każde zimne kłamstwo, tylko skinąłem głową i odpowiedziałem. To, co zostało zniszczone przez twój wybór, Anno, nie może być odbudowane pustymi słowami. Bez podnoszenia głosu, bez pozwolenia emocjom, by przejęły nade mną kontrolę, odwróciłem się i odszedłem. W tej chwili wiedziałem, że wygrałem pierwszą bitwę. W kolejnych tygodniach sprawy administracyjne posuwały się naprzód. Anna, zdesperowana, próbowała odwoływać się w sądzie, ale bez skutku. Nieruchomość należała do mnie, a dowody nadużyć finansowych były niepodważalne. Podczas gdy odzyskiwałem dom, oczyszczając go z resztek życia, które już nie było moje, reorganizowałem także swoje finanse.
Części środków niestety nie udało się odzyskać, ale znaczna suma została zablokowana, a proces zwrotu trwał. Pewnego samotnego popołudnia, gdy sprzątałem zaniedbany ogród, podszedł do mnie stary sąsiad. Był to pan Tomasz, starszy człowiek, który znał mnie jeszcze z czasów, gdy Anna i ja byliśmy młodymi marzycielami. Oparł się o płot i powiedział z trudem. Krzysztofie, zawsze wiedziałem, że jesteś dobrym człowiekiem. Nikt tutaj nie pochwalał tego, co ona zrobiła. Nikt. Jego proste, szczere słowa przebiły mur bólu, który budowałem wokół swojego serca. Po raz pierwszy od wielu miesięcy poczułem, jak po moim policzku spływa ciepła łza, nie z żalu, lecz z ulgi. Nie byłem sam. I co ważniejsze, nie byłem czarnym charakterem tej historii. Z biegiem czasu Anna zaczęła mieć trudności. Z niewielką ilością pieniędzy, porzucona przez nowego partnera, próbowała ponownie nawiązać kontakt, dzwoniła, pisała wiadomości, wysyłała listy. Błagała o przebaczenie, tłumacząc się chwilową słabością. Ale ja nie byłem już tym samym człowiekiem, który miesiące wcześniej opuścił dom z ciężarem ślepej nadziei na barkach. Teraz wiedziałem, że niektóre zdrady nie są przypadkiem, są świadomym wyborem. Zachowałem więc ciszę. Ciszę nie z zemsty, lecz z wyzwolenia. Pozostał jednak jeszcze jeden element mojego planu, gest, który na zawsze zamknąłby tę historię i pokazał Annie, że pewnych strat nie da się cofnąć. Postanowiłem sprzedać dom. Nie po to, by sfinansować luksusy czy karmić urazy, ale by konkretnie zerwać z tym, co ta budowla reprezentowała. Dyskretnie wystawiłem nieruchomość na sprzedaż. W krótkim czasie otrzymałem uczciwą ofertę od młodej rodziny. Para pełna marzeń, tak jak kiedyś Anna i ja, ale z czymś, co teraz rozumiałem jako najważniejsze, lojalnością. Podpisując akt sprzedaży, poczułem, jak niewidzialne łańcuchy znikają z mojego serca. Żadnych ścian naznaczonych śmiechem i zdradą. Żadnych korytarzy, w których umierały obietnice. To był nowy początek. Za pieniądze ze sprzedaży postanowiłem spełnić dawne marzenie, otworzyć małą kawiarnię w nadmorskim miasteczku, gdzie morski wiatr mógłby wreszcie rozwiać resztki bólu. Gdy zamykałem drzwi starego domu po raz ostatni, znalazłem w skrzynce pocztowej list od Anny. Nie otworzyłem go. Bez gniewu, bez nienawiści, po prostu podarłem go na strzępy i wyrzuciłem do najbliższego kosza. Niektóre historie nie zasługują na to, by je pisać na nowo. I gdy szedłem ulicą, oświetloną światłem zachodzącego słońca, zrozumiałem wreszcie, że moja historia się tu nie kończy. Dopiero się zaczyna. A los szykował dla Anny jeszcze jedną, gorzką niespodziankę, coś, czego nigdy by się nie spodziewała.
Miesiące po sprzedaży domu upłynęły na cichej odbudowie. Moja mała kawiarnia nad morzem zaczęła skromnie, z kilkoma klientami. Ale z czasem aromat świeżo parzonej kawy i domowego pieczywa rozprzestrzenił się po ulicach nadmorskiego miasteczka. To było proste życie, ale każdy klient wchodzący do środka, każdy uśmiech, który otrzymywałem, były jak cegły odbudowujące to, co kiedyś zostało we mnie złamane. Mimo spokoju, który powoli zaczął się we mnie zadomawiać, cień przeszłości wciąż krążył w moim życiu. Anna. Jej próby kontaktu ustały na pewien czas, ale jak przypływy, od czasu do czasu powracała. Pewnego popołudnia, gdy zamykałem kawiarnię, zobaczyłem ją stojącą na chodniku. Trzymała w ręku znoszoną torbę, a jej wzrok był zagubiony, twarz blada i zmęczona. Wyglądała jak zupełnie inna osoba, odległa od kobiety, którą kiedyś znałem. Krzysztof, powiedziała chrapliwym, ledwo słyszalnym głosem. Przez chwilę przeszłość i teraźniejszość zderzyły się we mnie. Ożyły wszystkie obietnice, marzenia, zdrady. Ale milczałem. Nie mam dokąd pójść, kontynuowała. On mnie zostawił. Zabrał wszystko. Nie mam domu, nie mam pieniędzy, nie mam nikogo. W jej słowach było prawdziwe cierpienie i przez moment jakiś fragment dawnego Krzysztofa chciał ją przygarnąć, pomóc, wybaczyć. Ale rozsądek przemówił głośniej. Anna nie zbierała teraz nieszczęścia przez przypadek, zbierała konsekwencje nasion, które sama niegdyś posiała lekkomyślnie. Wziąłem głęboki oddech i odpowiedziałem spokojnie. Przykro mi, że doszło do tego. Ale nie jestem już częścią twojego życia, Anno. Każdy wybór ma swoją cenę. Szlochała, zakrywając twarz rękami, i opadła na kolana na chodniku. Przechodnie patrzyli, ale nie było skandalu, nie było krzyków. Tylko gorzka cisza spóźnionego, bezużytecznego spotkania. Podszedłem spokojnie, wyjąłem z kieszeni złożony banknot, wystarczający na posiłek i może dach nad głową na jedną noc, i powiedziałem z całą możliwą współczuciem. Wykorzystaj to, jeśli chcesz coś zmienić. Ale nie szukaj mnie więcej. A potem, po raz drugi, odwróciłem się od niej, niosąc ze sobą tylko swoją godność i pewność, że wreszcie jestem wolny. W następnych dniach próbowałem wrócić do spokojnej codzienności, odsunąć od siebie wspomnienia tamtego spotkania. Ale los, ze swoją subtelną ironią, wciąż miał przygotowaną ostatnią niespodziankę. Niedługo później dowiedziałem się od wspólnego znajomego, że Anna wpadła w znacznie poważniejsze kłopoty, niż mogłem przypuszczać. Została pozwana przez własnego kochanka, tego, dla którego poświęciła nasze małżeństwo. Oskarżał ją o oszustwo i przywłaszczenie, twierdząc, że część majątku, który nabyła za pieniądze z naszego wspólnego konta, została nielegalnie przepisana na niego. Anna, próbując budować nowe życie na fundamentach zdrady i kłamstwa, pogrążyła się jeszcze głębiej. Teraz groziły jej nie tylko bieda i samotność, ale także odpowiedzialność karna za własne czyny.
To była cicha, nieubłagana sprawiedliwość. A ja? Ja nie musiałem kiwnąć palcem, by ją skrzywdzić. To droga, którą sama wybrała, przyniosła jej ciężar konsekwencji. Pewnego popołudnia, zamykając kasę w kawiarni, usiadłem na werandzie, patrząc, jak zachodzące słońce złoci morską wodę. Po raz pierwszy od bardzo dawna poczułem głęboki spokój. To nie była zwycięska walka nienawiści nad miłością, ani zemsty nad zdradą. To było zwycięstwo prawdy, wytrwałości i godności. Zrozumiałem, że życie nie wymaga, byśmy dźwigali na plecach ciężar cudzych zdrad. Uczy nas, by je zostawić za sobą, jak stare kotwice, i wreszcie wypłynąć na wolność. I właśnie tamtego cichego popołudnia, pośród aromatu świeżo parzonej kawy i szeptu fal, napisałem w swoim dzienniku. Ból mnie nie zniszczył. Ukształtował mnie. A wolność, którą zdobyłem, zbudowana jest przede wszystkim z miłości do samego siebie. Kropka. Ale wciąż pozostawał ostatni gest, który musiałem wykonać, coś, co na dobre zamknęłoby tę historię, pozostawiając za sobą nie tylko Annę, ale także cały cień, który za sobą niosła. Czas mijał, a rana zadana przez zdradę Anny goiła się powoli, ale nieuchronnie. Życie w nadmorskim miasteczku toczyło się dalej, jak morze, które niestrudzenie zaciera stare ślady na piasku. Moja mała kawiarnia prosperowała, przynosząc nie tylko utrzymanie, ale też prostą, autentyczną radość, taką, która nie wymaga wielkich czynów, a jedynie spokoju ducha. Jednak coś we mnie podpowiadało, że aby naprawdę zamknąć ten rozdział, musiałem wykonać jeszcze jeden ostatni gest. Nie dla Anny. Nie dla przeszłości. Dla siebie. Przez miesiące trzymałem wszystkie dokumenty związane z rozwodem, przejęciem nieruchomości i postępowaniami bankowymi w pudełku schowanym głęboko w szafie. Każdy papier niósł ze sobą cząstkę bólu, którego nie chciałem już karmić. W tamten wiosenny poranek, gdy słońce delikatnie ogrzewało ulice miasta, wiedziałem, że nadszedł czas. Zabrałem pudełko do kawiarni, jeszcze przed otwarciem, kiedy sala była cicha i pusta. Na tyłach, w miejscu przeznaczonym do bezpiecznego niszczenia dokumentów, rozpaliłem małe ognisko. Dokument po dokumencie wrzucałem w płomienie. Patrzyłem w milczeniu, jak ogień pochłania każdy skrawek papieru. Każdy spalony centymetr zamieniał wspomnienia w dym, który wznosił się ku błękitnemu niebu. Nie płakałem. Nie uśmiechałem się. Po prostu czułem, jak moja dusza staje się lżejsza. Na końcu zostały tylko popioły. I wraz z nimi pewność, że Anna, jej wybory i kłamstwa nie miały już nade mną żadnej władzy. Byłem wreszcie wolny.
Z sercem spokojnym zamknąłem bramę kawiarni i ruszyłem w stronę plaży. Usiadłem na piasku, zdjąłem buty i pozwoliłem, by fale obmywały moje stopy. Tam, patrząc na bezkresny horyzont, zrozumiałem, że prawdziwe zwycięstwo nie polegało na odzyskaniu majątku czy wygraniu batalii sądowych. Prawdziwe zwycięstwo polegało na tym, że zachowałem siebie, swoją integralność, zdolność do zaufania, miłość własną. Życie rzuca nam wiele bitew, ale najważniejszą z nich toczymy wewnątrz siebie, walkę, by ból nie zmienił nas w kogoś, kim nigdy nie chcieliśmy się stać. I ja wygrałem. Nie siłą. Nie gniewem. Ale godnością i cichą wiarą, że lepsze dni zawsze nadchodzą dla tych, którzy nie rezygnują z siebie. Jeśli kiedykolwiek Anna pomyślałaby o mnie, chciałbym, aby zapamiętała nie kruchość człowieka, który kochał, ale siłę tego, który potrafił się odrodzić. I aby każdy z nas, zraniony przez życie, znalazł odwagę, by zrobić to samo, zostawić przeszłość tam, gdzie jej miejsce, i ruszyć dalej, silniejszy i bardziej wolny niż kiedykolwiek. Nie ma znaczenia, jak głęboko życie nas rzuci, prawdziwą wartość pokazuje to, jak wybieramy się podnieść. Niektóre straty są w rzeczywistości wybawieniem, a niektóre nowe początki możliwe są tylko wtedy, gdy przestaniemy oglądać się za siebie. Kropka.